Cześć, witajcie moi mili, mam nadzieję, że lubicie shounen, anime, jakieś tam ecchi, harem, fantasy, marwan sidło, więc zapraszam do oglądania.
I can't remember a thing that you said. Close my eyes and fly away far from this world. I see you in my dreams.
Na samym wstępie poznajemy Ikkiego Kurogane, który jest jednym z uczniów szkoły magii, która zajmuje się jakby tworzeniem nowych magicznych rycerzy, jeśli można to tak nazwać, czyli tak zwanych blazerów. Ikki Kurogane, czyli nasz główny protagonista, chce zostać właśnie tym blazerem, czyli magicznym rycerzem i bardzo do tego dąży. Celem Ikkiego Kurogane jest zostanie tym magicznym rycerzem, ponieważ gdy był młody, był traktowany jako popychadło, ogólnie należał do rodu Kurogane, która tam doskonale sprawowała się w magicznych zdolnościach, no ale niestety nasz główny bohater, jak to bywa w anime, no nie miał tych zdolności, tak? Był jako jedyny, który tam był najmłodszy, nie miał zdolności, no i pewnego dnia coś w nim pękło, do tego stopnia, że po prostu uciekł z domu. Szedł sobie przez jakiś tam okres czasu, aż do momentu, gdzie zrobiła się taka wielka burza śnieżna i ogólnie upadł na kolana. Po chwili ukazał mu się jakiś tam dziadek, staruch, e, chyba jego dziadek to był, nie jestem pewien, ale powiedział mu, żeby się nie poddawał i takie tam, ogólnie taka mowa motywacyjna. No i wziął go na plecy i poszli do jakiejś tam chatki, gdzie młody Ikki zaczął trenować. Postanowił sobie, że zrobi wszystko, wszystko, żeby jego rodzina go uznała, dlatego też chciał zostać magicznym rycerzem, bez magicznych mocy w ogóle, jeśli to możliwe. No ale e, i wszystkich przeciwników pokonywał jedynie swoimi zdolnościami fizycznymi, także umiał coś tam, coś tam potrafił. Łatwo byłoby wszystko, gdyby nie to, że w tej szkole ogólnie brane są tylko wyniki z testów magicznych, czyli jeśli on nie potrafił używać w ogóle żadnych tam magii, tylko, z, tylko miał jakąś tam przewagę fizyczną, no to niestety nie był brany pod uwagę, przez co on też miał też najgorsze oceny w szkole i miał rangę F, były podzielone ogólnie grupy ludzi, czyli od rangi F tam do rangi A chyba, albo nawet S, nie jestem pewien, no chyba A to było taka największe. No i groziło mu ogólnie obalenie roku. Jedynym wyjściem Ikkiego było wygranie festiwalu siedmiu Gwiazd, to jest taki wielki festiwal, gdzie mierzyły się tam wszystkie szkoły i najsilniejsi uczniowie byli tam wybierani do tego. No i żeby udowodnić, że on jest tym najsilniejszym i ogólnie z tej szkoły, czyli żeby tam dostać się ogólnie na ten festiwal, to musieli zrobić, ta szkoła ogólnie zrobiła kwalifikację na ten festiwal. No i łącznie chyba trzeba było tam stoczyć na oko chyba szesnaście walk, no i mieć jak najlepsze e, win ratio, no czyli tam najlepiej to było wszystkie walki po prostu wygrać. Więc ogólnie miał trudny orzech do zgryzienia. No to tak słowem wstępu. A jeśli to jest harem ecchi, no to oczywiście nie może zabraknąć tego wątku. Pewnego dnia dowiaduje się w telewizji, że z zagranicy przyjeżdża różowowłosa księżniczka Stella. Nie było w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że wracając z pewnego treningu, spotyka ją w swoim pokoju tylko w bieliźnie. No oczywiście dostał w ryj plaskacza, poszli razem do dyrektorki, a potem przyszła do nich, bo nagle scena jest, że oni są w jej gabinecie, a nagle pojawiają się przed ich pokojem, nie wiem, czy to czasem są inne dni, A no ale nieważne. I ogólnie potwierdziła, że razem mieszkają ze sobą, czyli są razem współlokatorami. No i ta księżniczka Stella ogólnie się zaczęła bulwersować. No a ogólnie to ta dyrektorka, no oni, oni chyba tam mieli jakiś tam cel, że zobaczyć, jak się sprawuje ranga A z rangą F, czy jakoś tak, no ale w sumie to zapomniałem. No i zapomniałem jeszcze dodać, że ta Stella jest jedną z tych najsilniejszych postaci w tym uniwersum. Ale to w sumie dla Ikiego nie było istotne jakoś bardzo, bo zaraz po tym jak dyrektorka oświeciła ich, że mieszkają razem, ta nasza księżniczka ubzdurała sobie, że Iki będzie jej służył, na co oczywiście on się nie zgodził, nie? Więc postanowili razem zawalczyć. No i następnego dnia chyba to było, albo chyba, chyba następnego dnia i tak Iki pokonał Stellę. Oczywiście wygrywając Iki sobie nic nie zarzucił, ale Stella dalej myślała, że tam ma jakiego, jakiś u nich dług i potem, potem pewnego dnia nawet do wanny mu chciała wyjść, nieważne, iks de. Dla fanów takich anime mogę powiedzieć, że na pewno dostaniecie dużo pikanterii i dziewczyn, które próbują podbić serce naszego protagonisty. Nawet przylatuje do szkoły jego młodsza siostra, ogólnie by the way, która jedyna w domu rodzinnym mu współczuła i też tam się do niego kleiła i była zazdrosna o tą Stellę. Śmieszne jest to, jak ludzie się zmieniają, w sensie, wiecie, anime baby, bo na początku takie wściekłe, a później potulne jak baranek, ale cóż, no taki jest w końcu typ tej bajek, nie? Było jeszcze parę dziewczyn, które mógłbym w sumie wymienić, ale po co, resztę sobie zobaczycie, nie będę wam spoilerował. A co do walk, to śmiało mogę wam w ogóle powiedzieć, że serio, nie zawiedziecie się, bo każda inna osoba występująca w tym anime ma inny wachlarz w ogóle umiejętności, przez co te ataki nie są takie same i ciekawiej oraz dynamiczniej się to ogląda. Anime ogląda się ogólnie z odcinek na odcinek coraz bardziej fajniej, także polecam oglądać uważnie, bo zanim się obejrzycie, to już serio po całej tej serii dwunastoodcinkowej, ale niestety, no, tak bywa. Ale końcówka to już w ogóle jest rewelacyjna, ale nie będę spoilerował. Na razie, cześć.